Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku. Wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, zdrowia i oczywiście czego sobie tylko życzycie. Wracam dzisiaj do Was z bardzo fajnym przepisem, bardzo smacznym przepisem. Będziemy robić coś na zasadzie takiej lasagne azjatyckiej. Ja już oczywiście wszystkie składniki mam przygotowane. W opisie filmu będziecie mieli wszystko wypisane, co dzisiaj tutaj dodawałam. Moim takim pomocnikiem dzisiaj, kochani, było takie urządzenie, dzięki któremu po prostu mam wszystko super posiekane. Już nie muszę się męczyć, po prostu żyłam pod kamieniem, a cała przyjemność kosztowała mnie trzydzieści parę złotych w T K Maxie, więc serdecznie polecam. Dzięki niemu będziecie mieli tak fajnie poszatkowane. Akurat tutaj w tym przypadku to jest kapusta, por i inne składniki. Czas, czas jest bardzo ważny, więc ułatwiajmy sobie życie. Kochani, najpierw musimy zrobić nadzienie, którym po prostu będziemy przekładać ciasto do pierożków. Ja mam tutaj ciasto do pierożków mandu, ale możecie też kupić takie ciasto do gyozy. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę, to może sobie robić takie ciasto samodzielnie, ale no powiedzmy sobie szczerze, że jak gdzieś Wam się uda kupić gotowe, to skorzystajcie, zaoszczędzicie dużo czasu. Smak jest bardzo dobry. Także już nie przedłużam, bierzemy się do pracy. Tutaj w tej misce mam pół kilograma mięsa mielonego wieprzowego. Będzie bardziej pasować do tego przepisu. I dodaję już wspomnianą kapustę. Kapusta tu jest naprawdę bardzo ważnym składnikiem. Ja sobie poszatkowałam, tak można powiedzieć, tutaj około dwustu gramów. Wygląda, że jest jej bardzo dużo, bo jest po prostu drobno poszatkowana. Miejmy nadzieję, że mi się to zmieści do tej miski. Jak nie, to będziemy zaraz kombinować coś innego. Łyżeczka świeżo zmielonego pieprzu syczuańskiego. Też polecam nie pomijać tego składnika, bo to ma być taki azjatycki smak, więc tutaj to jest konieczne. Przyda się też oczywiście imbir i czosnek. Mam tutaj pięć centymetrów imbiru posiekanego też w tym urządzeniu magicznym i dwa duże ząbki czosnku. I tu mam troszkę pora, też drobniutko posiekanego. I zanim będę mieszać wszystko, to oczywiście jeszcze doprawię olejem sezamowym. Jedną łyżeczką. Oczywiście sos sojowy.
Tak około jednej dużej łyżki. Ja mam tutaj takie fajne coś. To jest sos sojowy, ostrygowy. Też dodam troszeczkę, tak około jednej łyżki. Jeżeli nie macie takiego sosu, a jego akurat no nie jest tak prosto dostać, można go kupić w sklepie Japonia Centralna, to możecie kupić po prostu sos ostrygowy i dodać właśnie sos ostrygowy. Troszkę soli, nie za dużo. I kochani, zaraz to będę wszystko mieszać za pomocą dłoni, bo najlepszy mieszacz to jest dłoń. I zaraz do Was wracam. I po wstępnym przemieszaniu dodaję jeszcze dwieście mililitrów bulionu i będę musiała jeszcze raz wymieszać. Ten bulion jest potrzebny, żeby po prostu powstał taki fajny sos podczas parowania. No i teraz, kochani, w zależności jakie posiadacie naczynia w kuchni, jak duże chcecie robić sobie te porcje, takich używajcie po prostu naczyń. Ja dzisiaj na potrzeby filmu zrobię dwie porcje w takich miseczkach, a potem już będę używać takiego naczynia, żeby było więcej. I musimy to po prostu robić tak, że na spód dajemy jedno takie kółeczko z ciasta, warstwa mięsa i przykrywamy tutaj kolejnym kółeczkiem. I tak, kochani, robimy oczywiście do momentu, gdzieś mniej więcej do tego tutaj miejsca. I potem wszystko będziemy dwadzieścia minut parować w koszyku bambusowym. Jak nie macie koszyka bambusowego, możecie też użyć starej metody, czyli po prostu na durszlak i naprawdę też wyjdzie genialnie. No i można wstawiać te dwie miseczki. Na początek wstawimy tutaj. Mój parowar nie jest zbyt duży, więc za dużo się nie zmieści, ale te dwie miseczki na dwadzieścia minut i zobaczymy, co tam się uda. Witam po dwudziestu minutach. No i kochani, wygląda tak, jak powinno wyglądać. Jeszcze zanim podam na stół, to dymka oczywiście.
Pewnie już niektórzy z Was się zastanawiali, czy chora nie jestem, bo dymki nie daję. No i ja jeszcze tutaj postawię na stół takie chrupiące chili w oleju. Ja jestem uzależniona od tego, to jest po prostu przepyszne. Spróbujcie, a przepadniecie. I będę sobie jadła taką łyżeczką, którą mam do kompletu. Zaraz to wyciągam i wkładam tą większą porcję, tą konkretną. Także już, kochani, nie przedłużam. Życzę wszystkim smacznego, wszystkiego dobrego. Napiszcie, co tam u Was słychać i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa!